Psalmista określa siebie jako robaka, a nie człowieka.
Uomo, rifiuto degli uomini, disprezzato dalla gente, viene schernito, deleggiato e ferito proprio nella fede.
Pośmiewisko ludzkie i wzgardzony u ludu. Jest wyszydzony i raniony właśnie w swojej wierze.
Si rivolga al Signore, Lui lo liberi, lo porta in salvo, se davvero lo ama, dicono.
Zaufał Panu, niechże go wyzwoli, niechże go wyrwie, jeśli go miłuje.
Sotto i colpi beffardi dell'ironia e dello spregio, sembra quasi che il perseguitato perda i propri connotati umani, come il servo sofferente tratteggiato nel libro di Isaia e come il giusto oppresso del libro della Sapienza, come Gesù sul Calvario.
Pod szyderczymi ciosami ironii i pogardy wydaje się, jakby prześladowany tracił własny ludzki status, jak cierpiący sługa Jahwe z księgi Izajasza i jak sprawiedliwy, uciemiężony z Księgi Mądrości, jak Jezus na Kalwarii.
Il salmista vede messo in questione il suo rapporto con il suo Signore nella sottolineatura crudele e sarcastica di ciò che lo sta facendo soffrire, il silenzio di Dio, la sua apparente assenza.
Psalmista widzi zakwestionowaną jego relację ze swoim Panem przez okrutne i sarkastyczne podkreślenie tego, co mu sprawia wielkie cierpienie, milczenie Boga, Jego pozorna nieobecność.
Eppure Dio è stato presente nell'esistenza dell'orante con una vicinanza e una tenerezza incontestabili.
A jednak Bóg był obecny w istnieniu modlącego się z niezaprzeczalną bliskością i czułością.
Il salmista lo ricorda al Signore: sei proprio tu che mi hai tratto dal grembo, mi hai affidato al seno di mia madre, al mio nascere a te fui consegnato.
Psalmista przypomina: Ty mnie zaiste wydobyłeś z matczynego łona. Ty mnie czyniłeś bezpiecznym u piersi mej matki. Tobie mnie poruczono przed urodzeniem.
Il Signore è il Dio della vita che fa nascere e accoglie il neonato e se ne prende cura con affetto di padre.
Ty jesteś moim Bogiem od łona mojej matki. Pan jest Bogiem życia, który sprawia, że dziecko rodzi się i jest przyjęte, i On troszczy się o nie z czułością Ojca.
E se prima si era fatta memoria della fedeltà di Dio nella storia del popolo, ora l'orante rievoca la propria storia personale di rapporto con il Signore, risalendo al momento particolarmente significativo dell'inizio della sua vita.
I chociaż przedtem została wspomniana wierność Boga w historii narodu, teraz modlący się wspomina własną osobistą historię relacji z Panem, powracając do chwili szczególnie znaczącej,
E lì, nonostante la desolazione del presente, il salmista riconosce una vicinanza e un amore divini così radicali da poter ora esclamare in una confessione piena di fede e generatrice di speranza: dal grembo di mia madre sei tu il mio Dio.
jaką jest początek życia. Psalmista uznaje bliskość i Bożą miłość, że może wyznać: od łona mojej matki jesteś moim Bogiem.
Il lamento diventa ora supplica accorata: non stare lontano da me, perché l'angoscia è vicina e non c'è chi mi aiuti.
Wołanie staje się
L'unica vicinanza che il salmista percepisce e che lo spaventa è quella dei nemici.
wielką modlitwą. Nie stój z daleka ode mnie, ponieważ utrapienie jest mi bliskie i nie ma nikogo, kto by mi pomógł.
È dunque necessario che Dio si faccia vicino e soccorra, perché i nemici circondano l'orante, lo asserchiano e sono come tori poderosi, come leoni che spalancano le fauci per ruggire e sbranare.
L'angoscia altera la percezione del pericolo ingrandendolo.
Otacza mnie mnóstwo cielców, osaczają mnie byki Baszanu, rozwierają przeciwko mnie swe paszcze jak lew drapieżny i ryczący.
Gli avversari appaiono invincibili, sono diventati animali feroci e pericolosissimi, mentre il salmista è come un piccolo verme, impotente, senza difesa alcuna.
Ukazują się wrogowie nie do zwyciężenia i wobec nich psalmista jest jak mały robaczek, bez możliwości obronienia.
Ma queste immagini usate nel Salmo servono anche a dire che quando l'uomo diventa brutale e aggredisce il fratello, qualcosa di animalesco prende il sopravvento in lui, sembra perdere ogni sembianza umana.
Te obrazy użyte w psalmie służą, aby powiedzieć, jak człowiek staje się brutalny. Psalmista, który jest przedmiotem tak wielkiej agresji, wydaje się nie mieć drogi ratunku.
La violenza sempre più qualcosa di bestiale e solo l'invento salvifico di Dio può restituire l'uomo alla sua umanità.
Śmierć zaczyna obejmować panowanie nad nim. Rozlany jestem jak woda i rozłączają się wszystkie kości moje. Moje gardło suche jak skorupa, język mój przywiera do podniebienia.
Ora per il salmista, oggetto di tanta feroce aggressione, sembra non esserci più scampo e la morte inizia ad impossessarsi di lui.
Moje szaty dzielą między siebie i los rzucają o moją tunikę.
Io sono come acqua versata, sono slogate tutte le mie ossa, arido come un coccio è il mio vigore, la mia lingua si è incollata al palato, si dividono le mie vesti, sulla mia tunica gettano la sorte. Con immagini drammatiche che ritroviamo nel racconto della Passione di Cristo, si descrive il disfacimento del corpo del condannato, l'arsura insopportabile che tormenta il morente e che trova eco nella richiesta di Gesù: ho sete.
W tych dramatycznych obrazach, które odnajdujemy także w opisie męki Chrystusa, opisana jest udręka skazanego ciała, niemożliwy do ugaszenia żar, który nęka umierającego. Znajduje on wyraz w prośbie Jezusa: pragnę,
Per giungere al gesto definitivo degli aguzzini che come soldati sotto la croce si spartiscono le vesti della vittima considerata già morta.
oraz postawie prześladowców i żołnierzy, którzy pod krzyżem dzielą się szatami ofiary, którą uważają już za martwą.
Ecco allora impellente di nuovo la richiesta di soccorso: ma tu, Signore, non stare lontano, mia forza, vieni presto in mio aiuto, salvami.
Powraca na nowo prośba o pomoc. Ty zaś, o Panie, nie stój z daleka. Śpiesz mi na ratunek. Wybaw mnie.
E questo è un grido che dischiude i cieli, perché proclama una fede, una certezza che va al di là di ogni dubbio, di ogni buio e di ogni desolazione.
Jest to krzyk, który otwiera niebiosa, ponieważ jest to wyznanie wiary, wyraz pewności, który wychodzi poza wszelką wątpliwość, ciemność i opuszczenie.
Il lamento si trasforma, lascia il posto alla lode nell'accoglienza della salvezza.
W taki sposób lament przekształca się, jego miejsce zajmuje modlitwa uwielbienia, której przedmiotem jest przyjęcie zbawienia.
Tu mi hai risposto. Annuncerò il tuo nome ai miei fratelli, ti loderò in mezzo all'assemblea.
Wysłuchaj mnie, będę głosił imię Twoje swym braciom i chwalić się będę pośród zgromadzenia.
Così il Salmo si apre al rendimento di grazia, al grande inno finale che coinvolge tutto il popolo, i fedeli del Signore, l'assemblea liturgica, le generazioni future.
W taki sposób psalm otwiera się na dziękczynienie. Na końcu staje się wielkim hymnem który zaprasza do takiej modlitwy cały lud wiernych Bogu, zgromadzenie liturgiczne, przyszłe pokolenia.
Il Signore è accorso in aiuto, ha salvato il povero e gli ha mostrato il suo volto di misericordia.
Pan przyszedł z pomocą, zbawił ubogiego i ukazał mu swoje miłosierne oblicze.
Morte e vita si sono incrociate in un mistero inseparabile e la vita ha trionfato.
Śmierć i życie spotkały się w nierozłącznej tajemnicy.
Il Dio della salvezza si è mostrato Signore incontrastato, che tutti i confini della terra celebreranno e davanti al quale tutte le famiglie dei popoli si prostreranno.
Życie zwyciężyło. Bóg zbawienia okazał się niepodzielnym Panem. Najdalsze zakątki ziemi celebrują Jego chwałę. Wszystkie narody ziemi oddadzą Mu pokłon.
È la vittoria della fede che può trasformare la morte in dono della vita, l'abisso del dolore in fonte di speranza.
Jest to zwycięstwo wiary, które może przekształcić śmierć w dar życia, przepaść cierpienia w źródło nadziei.
Fratelli e sorelle cari, questo salmo ci ha portati sul Golgotha, ai piedi della croce di Gesù, per rivivere la sua passione e condividere la gioia feconda della sua risurrezione.
Drodzy bracia, najdrożsi, ten psalm przywiódł nas na Golgotę, do stóp krzyża Jezusowego, aby ponownie ożywić w nas Jego mękę i dzielić owocną radość zmartwychwstania.
Lasciamoci dunque invadere dalla luce del mistero pasquale anche nell'apparente assenza di Dio, nel silenzio di Dio.
Pozwólmy przeniknąć się więc światłem tego misterium paschalnego i tak jak uczniowie z Emaus, uczmy się rozeznawać rzeczywistość poza tym, co się ukazuje, uznając drogę wywyższenia właśnie w upokorzeniu
E come discepoli di Emmaus impariamo a discernere la vera realtà al di là delle apparenze, riconoscendo il cammino dell'esaltazione proprio nell'umiliazione e piena manifestazione della vita nella morte, nella croce.
i pełne ukazanie się życia w śmierci na krzyżu.
Così riponendo tutta la nostra fiducia e la nostra speranza in Dio Padre, in ogni angoscia, lo potremo pregare anche noi con fede e il nostro grido di aiuto si trasformerà in canto di lode.
I tak składając całą naszą ufność i naszą nadzieję w Bogu Ojcu, w każdym udręczeniu będziemy mogli wołać do Niego z wiarą, a nasze wołanie o pomoc zamieni się w pieśń chwały.
Grazie.
Dziękuję. Oklaskami zgromadzeni pielgrzymi pragną podziękować za głęboką refleksję w czasie dzisiejszej audiencji generalnej Ojca Świętego Benedykta XVI refleksji skupionej wokół Psalmu 22.
Très Saint-Père, les pèlerins de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre.
Jak widzimy w tej chwili, w różnych językach przedstawiane są grupy pielgrzymów.
Parmi les groupes venus aujourd'hui avec les pèlerins individuels ou les familles, sont présents notamment de France un groupe de pèlerins de Dijon,
Po każdym przedstawieniu grupy językowej Ojciec Święty osobiście w języku danego, w języku tych ludzi wiernych dokona streszczenia dzisiejszej katechezy.
un groupe de pèlerins de Sainte-Pazanne, un groupe de pèlerins de Corte-Ajaccio, de Belgique, un groupe de pèlerins de Gand, À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin que vous pouvez trouver au verso de votre billet d'audience. Puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde aussi à toutes les personnes qui vous sont chères, spécialement aux enfants, aux malades et aux personnes qui sont dans l'épreuve. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention.
Chers frères et sœurs, nous méditons aujourd'hui le psaume 22, l'un des psaumes les plus étudiés et priés, car de grande portée christologique.
Drodzy bracia i siostry, medytujemy dzisiaj Psalm 22, jeden z najbardziej studiowanych i używanych w modlitwie, ponieważ ma duże znaczenie chrystologiczne.
Ces versets sont mis sur les lèvres de Jésus au cours de la Passion. Il porte en effet la double dimension d'humiliation et de gloire, de mort et de vie.
Jego wersy zostały włożone w usta Jezusa podczas Jego męki.
Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné, crie le psalmiste, aux prises avec la réalité angoissante du présent et la mémoire consolante du passé.
Zawierają bowiem w sobie dwojaki wymiar upokorzenia i uwielbienia, życia i śmierci. Boże mój, Boże, dlaczego mnie opuściłeś?
Il ne veut pas renoncer à l'espérance.
Woła psalmista. Wobec przerażającej rzeczywistości teraźniejszości i pełnego pociechy wspomnienia przeszłości nie chce on porzucić nadziei.
Pourtant Dieu se tait. Mais malgré ce silence, il sait que son Dieu ne peut l'abandonner. Tout au long de l'histoire biblique, nous voyons Dieu répondre aux appels de son peuple en apportant le salut.
Bóg jednak milczy, ale pomimo tego milczenia on wie, że jego Bóg nie może go opuścić.
Faisant mémoire de la foi de ses pères qui eurent confiance, sans jamais être déçus.
W historii biblijnej widzimy, że Bóg odpowiada na wołania Jego ludu, przynosząc mu zbawienie.
Le psalmiste relit alors son histoire personnelle depuis sa naissance.
Wspominając wiarę swoich ojców, którzy mieli ufność i nigdy nie zostali zawiedzeni, psalmista odczytuje teraz swoją własną historię osobistą od momentu narodzenia.
Dans la certitude de la foi, sa plainte douloureuse s'ouvre mystérieusement à la louange. Il reconnaît la présence de Dieu dans sa vie, même aux heures les plus sombres.
W pewności wiary jego bolesny lament otwiera się w sposób tajemniczy na uwielbienie.
Chers amis, nous aussi dans la prière, nous apprenons à discerner la réalité au-delà des apparences.
Uznaje obecność Boga w swoim życiu, nawet w najtrudniejszych godzinach.
C'est la victoire de la foi, capable de transformer la mort en don de la vie, l'abîme de douleur en source d'espérance.
Drodzy przyjaciele, także my w modlitwie uczmy się odróżniać rzeczywistość od pozorów. To jest zwycięstwo wiary, zdolnej do przekształcenia śmierci w dar życia, otchłań bólu, źródło nadziei.
Je salue cordialement les pèlerins francophones, particulièrement les groupes de Dijon, de Saint-Pazan et de Porte-Ajaccio, et les pèlerins venus de Belgique.
Pozdrawiam serdecznie pielgrzymów języka francuskiego, a szczególnie z Dijon, Saint-Pazan, a także pielgrzymów z Belgii.
Quand nous traversons l'épreuve, n'oublions pas de nous confier à Jésus, qui a connu l'angoisse et la souffrance.
Zechciejmy oprzeć się
Appuyons-nous sur la foi des autres et sur la foi de l'Église, qui témoigne de la fidélité de Dieu.
na wierze innych i na wierze Kościoła, który świadczy o Bożej wierności.
Je vous bénis de grand cœur.
Z głębi serca Wam błogosławię.
Usłyszeliśmy streszczenia katechezy dzisiejszej w języku francuskim, a teraz zobaczymy, jak przedstawione zostaną grupy języka angielskiego.
Most Holy Father, the English-speaking visitors and pilgrims are happy to have this occasion to express to you their sentiments of respect and esteem, and to assure you of their prayers for your ministry as the successor of Peter.
Wysłuchamy, jakie grupy przybyły, a potem wysłuchamy te streszczenia w języku angielskim.
Among those present today are the following groups. From various countries, members of the International Catholic Charismatic Renewal Services. From England, pilgrims from the following parishes: Holy Family, Bewdley; Christ Church, Heald Green, Cheshire; St. Hugh, Lincoln; St. Mark, London; St. Wulstan and St. Thomas of Canterbury, Stourport-on-Severn. Members of the Union of Catholic Mothers, Ware, Hertfordshire. From Scotland, students and staff from St. Ninian's High School, Giffnock, East Renfrewshire. From Denmark, students and staff from Taastrup Secondary School, Copenhagen. Haderslev Business College. From the Faroe Islands, an ecumenical pilgrim group. From Norway, students and staff